To witamy Was w kolejnym odcinku z ciepłą herbatką, bo na dworze mróz. Bierzemy się za sprzątanie lasu. Tak jak w poprzednim odcinku Wam pokazaliśmy jazdę z modelami. Jesteśmy w tym samym miejscu w dalszym ciągu. Tak, tutaj było jeżdżone. Jesteśmy w dalszym ciągu w tym samym miejscu i postaramy się ogarnąć trochę ten obszar tutaj, żeby to miało ręce i nogi i może zawiesimy tutaj też kartkę nie śmieć, ja tu sprzątam, czy coś w tym stylu, tak jak Flaming, pozdrawiam Cię przyjacielu przy okazji.
Tak. Nie będziemy mieli tu drzewa, tylko będzie strefa tamnadnie.
Tak, będziemy sobie tutaj jeździć tymi modelami, a teraz idziemy sprzątać, także pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i bierzemy się do roboty.
Hej.
Dobra, bierzemy się za sprzątanko. Tu są śmieci, o, no.
Proponuję tu, o, od razu dwie.
Tu są śmieci wszędzie. Pozdrawiam tak samo od razu na początku pana tatę za bardzo dobrą robotę. Mamy pierwszą flamingóweczkę.
Flamingóweczka i flaminga pozdrawiam.
I flaminga pozdrawiamy, i pana tatę pozdrawiamy, i Artura z Kaniowa, i wszystkich, wszystkich, wszystkich sprzątających.
Saracena.
Tak, wszystkich, wszystkich sprzątających. My zbieramy śmieci. O, jaki piękny tulipan.
Na razie tulipanek w rączce go trochę
Idziemy się tak przejść, połazić tutaj, zobaczymy. Zobaczymy, ile tu jest śmieci porozrzucanych. A jest, uwierzcie mi, że jest. Tereny są piękne. Ale co, już jest papierek. Drugi papierek. Takich pojedynczych śmieci tutaj jest bardzo dużo. Tylko przymarznięte jest wszystko. Takie fajne tereny tutaj są. Tu wszędzie jeżdżą rowerami, motorami, krosami. Widzicie, jakie fajne, piękne ścieżki. Taki krajobraz. Naprawdę jest tu ładnie, ale śmieci jest opór. Widzę następną flamingówkę. Idziemy w tą drugą część lasu. Tam na pewno jest więcej śmieci. O, tam już jest butelka w krzakach.
przytrzymam.
Z poświęceniem. Krzaczory.
I następne szkło. Tu gdzieś jeszcze też mi się... A, jest następna buteleczka. Teraz ja z poświęceniem. O matko, o matko, o matko, o matko. O. Idziemy dalej. Jakiś papierek. Ale zmarznięte. O, tu jaki jest Saigon. Zaraz, wy jeszcze tego nie widzicie, ale ja już to widzę. Jedna, druga, tam flamingówka. Masakra. No, tam jeszcze szkło widzę. O, patrzcie tu. Jest kolejna flamingówka z butelczyna. Złom na oko.
Flamingówka nieotworzona.
Nie widać. Otworzona, otworzona.
Coś jest.
Tu jest zamknięta, ale wybuchła pewnie gdzieś.
Otworzona?
Chciała być pełna. Ale niestety nie jest. Ale zmarznięte. O, tu następna. Dwie, trzy. Są i beki. O, proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Śmieciowisko. Tak, nie widać, a wystarczy wejść trochę. O, tam wejść nie idzie. Samo szkło. Piwko wypite, butelczyna do lasu. Co my tam mamy jeszcze gdzieś? Chipsy przyszły. Zachowajcie ludzie po sobie porządek. Będzie na pewno lepiej. Patrzcie teście.
To jest harpagan. To piękna oponka?
Jeszcze jeden sezonik.
Tak, sezon przeleci jeszcze.
Może przeleci.
<laughs>
205,55 na 16.
16. Tanio sprzedamy.
Tanio.
<laughs> Tanio, tanio.
Gratis.
Dobra, z bazy do wora.
Zróbmy najpierw bardzo Marcin bazę. Ej, zobaczcie, zobaczcie grzybek.
O, jest grzybek. No.
Psiorek jakiś, ale jest. O.
Dobra, to tu będziemy wszystko rzucać.
Tu będziemy bazować.
A później
Bazy se porobimy, a później worki pozbieramy.
zrobimy tego zdjęcie, jak to wygląda. Także no nie jest tutaj czysto, nie jest. Zresztą jak w każdym lesie. O, tu już następną butelczynę widzę. Wejść w te chaszcze. Gdzie to się komu tutaj chce to wrzucić?
Do bazy.
Do bazy. Naprawdę piękne tereny, zobaczcie.
O.
Ale pod słońce to tu nic nie widać.
Właśnie. Złom na oko tu widzę.
Tam jakaś butelczyna leży. O, teściu już od góry ma następną. Jak na Giewont. Ale bym wyłapał butelką. <laughs> Hyc. Do bazy, na dół.
Nie ma wcale. Nie widać ich tu, nie?
Tak, nie ma śmieci w ogóle. O, nie ma śmieci. Patrzcie, co tu się dzieje.
Czapkę zostaw mi.
Że śmieci nie ma, nie ma.
Zaklinowałem cię. O, zobaczcie.
Masakra. I zszedł.
Ha! Z górki na pazurki.
Brawa, brawa dla niego. O Jezu, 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 Jezu.
Tu jak nie widać, nie?
Nie, w ogóle tych butelek nie widać przecież tam gdzie. Idziemy zanieść to do wora, bo do bazy.
Tu zaraz przejdziemy z prawej strony. Zobaczymy, co tam się będzie działo. No niech tu leży na razie. Idziemy teraz tędy. Także niedzielny spacerek. Trochę mroźno, fajne powietrze. Po co siedzieć w domu, można wyjść, pochodzić, a przy okazji pozbieramy trochę śmieci. Zawsze będzie lepiej.
Przy okazji znaleźliśmy nowe miejsce do magnesowania.
Tak, tutaj mamy też nowe miejsce na magnes. Tak jak niestety próbowaliśmy dzisiaj to zrobić, ale wszystko jest zamarznięte.
Tylko co pojeździliśmy se.
Tak, pojeżdżone modelami. I pierwsze awarie. Tu jakaś wirownia, patrzcie na to. Oświecona słońcem. Tu trzeba było model wziąć i z góry zjechać. Świetnie wygląda, nie?
Marcin, kto pierwszy tam na górze?
<laughs> Dobra, 3, 4.
Ja jako starszy do połowy, a ty młodszy do końca.
Nie, to tak, nie. Nie. Mnie plecy dzisiaj bolą. Także
Ale kiedyś pokażemy wam, że tam wejdziemy.
kiedyś wejdziemy. Gorzej będzie zejść. No to od tyłu się zejdzie.
Zobaczcie tu, jaki fajny wjazd.
<laughs> Taki vlog. Nie ma co robić innego, to chociaż się pochodzi trochę. Hyc. O, resztki telewizora. I hyc. No powiem wam, da się tu wejść, tylko powoli. Ale tu ładnie wygląda, zaraz wam to nagram.
I co, weszliśmy tu jednak na górę. Powiem wam, ale to są piękne widoki. Fajnie, naprawdę ładnie. I fajnie, bo tutaj na górze chociaż nie ma śmieci. A zobaczcie, jak to wygląda. Tam w dół ciemno. Świetne miejsce. Idziemy pakować śmieci do wora. Lecimy do domku. Nie? Teraz trzeba zejść w dół jeszcze. Naprawdę tu wysoko, powiem wam.
Ej, dobra.
Fajnie.
Kurde.
Zobaczcie stąd. Jeszcze tu, o, śmieciuchy teściu znalazł.
No bo ja wyciągnę.
Stąd jest masakra.
Czekaj.
Pięknie. Dobra, zabieramy te śmieciuchy.
Ale to nie nagrałem, a to jak ładnie.
I teraz trzeba tu stąd zejść.
Zobacz, zobacz, tak, to drugie.
Także idziemy na dół. Mam nadzieję, że zejdę normalnie. Buty się wchodzą, piasek tu jest miękki, także luks. Schodzimy na dół, ładujemy te śmieciuchy do wora. I zaraz będzie lepiej. Zobaczymy, jak długo. Ale to się fajnie schodzi, powiem wam. Tu jeszcze te swoje śmieciuchy, które znalazłem, zabieram. O, jeszcze tu coś było. Tu. A teściu na górze tam, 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 o. Idziemy tędy. Chyba dojdziemy tędy do samochodu. Trochę wiatr się zrobił, także sorry za to. O. Tak, i tamtędy przejdziemy dookoła. Kolejna flamingówka. Jedziemy w stronę samochodu. Ile dzisiaj flamingówek? No proszę. Teściu już szedł na dół. O, tu jest jakaś ścieżka, nie będziemy szli dookoła. Przejdziemy sobie laskiem. Ale mnie zakręciło.
I co zrobić? Sprzątać. Idę po tamte śmieci, wezmę worek, przyniosę tutaj. Albo podejdę tam. Koło auta! Już trochę zmarzłem, powiem wam. Gdzie ja ten worek położyłem? Tam leży. Baterie padają na mrozie, jak nie wiem co. Już jeden telefon padł. W moim została połowa baterii, a idzie w dół w oczach. O, jest nasz woreczek. Od drugiej strony dotarłem. I worek to jest moment zapełniony. Jeszcze idziemy do drugiej bazy. O! Ile śmieciuchów. Dobra, ładujemy to. Pakujemy do samochodu. I co, żegnamy się, bo mi się kończy miejsce jeszcze na pamięci. Także do następnego, trzymajcie się i pamiętajcie o subskrypcji kanału TamNaDnie. Widzimy się w kolejnym filmie. Hej!